Witam. I dzisiaj, dzisiaj live jest o mądrościach, o pieniądzach, które czasami znajdujemy na Facebooku, w rozmaitych, na rozmaitych obrazkach i co po prostu o tym myśleć, co myśleć o źródle tego typu mądrości. Więc zacznijmy od tego, że zarabianie pieniędzy to nie jest prosta sprawa i gdybyśmy mieli to tak podsumować, to niewiele osób po prostu coś o zarabianiu pieniędzy wie. Więc znalezienie, znalezienie osób, od których można się po prostu rzeczywiście autentycznie uczyć o pieniądzach, to nie jest łatwa sprawa. Ja, wiecie, nawet czasami oglądając jakieś transmisje na YouTubie, kiedyś słyszałem, słuchałem na przykład takiego pana profesora, nie pamiętam teraz jak się nazywał, no i, i nawet ten profesor po prostu wygadywał niesamowite, no przynajmniej część z tego, co mówił, to były po prostu bzdury. I wydawałoby się, że no ktoś z dużym autorytetem, no bo uniwersytet, bo, bo jednak profesor uniwersytetu to jest jednak osoba, która jest ogólnie uważana za, za taki, za taki powiedzmy przykład i jakiś odnośnik i, i po prostu źródło wiedzy, tak to nazwijmy. Więc wydawałoby się, że, że wiedza pochodząca od takich ludzi powinna być wiarygodna. Ale jak się tego, jak się niektórych tych ludzi posłucha, no to się okazuje, że też po prostu mówią nieprawdę. I niekoniecznie mówią nieprawdę dlatego, że, że no nie wiem, chcą nas w błąd wprowadzić, ale po prostu nie wiedzą. Ale po prostu nie wiedzą. I ktoś mi kiedyś zadał pytanie, że na przykład, no co jest, że jak to jest z tymi, z tymi pieniędzmi, czy nawet z tym uczeniem inwestowania, skoro są, jest tyle osób, które się na tym zna, uczą tego praktycznie na wszystkich uniwersytetach. Praktycznie każdy uniwersytet będzie miał jakąś katedrę, no nie wiem, ekonomii, finansów, czegoś takiego. Wiecie, gdyby to tylko się sprowadzało do, do samej wiedzy, to wszystkie te osoby byłyby bogate, a nie są. No oczywiście można byłoby twierdzić, że to nie było ich celem życiowym.
że nie starają się pieniędzy zarabiać i okej, potrafię to zaakceptować, ale często wynika to z tego, że to są po prostu teoretycy, a nie praktycy, którzy sami pieniędzy nie zarobili i dlatego mają na to bardzo, bardzo teoretyczne spojrzenie. Ja natomiast jestem osobą, która patrzy na to, na to praktycznie i mogą to ocenić przez pryzmat swojej pracy, przez pryzmat tego, że już jakieś w miarę przyzwoite pieniądze zarobiłem i dalej je zarabiałem, znaczy dalej je zarabiam, więc uczę rzeczy, które przetestowałem. Więc jeżeli mamy na przykład jakieś obrazki i na tych obrazkach jest napisane, że na przykład Julian Tuwim powiedział o pieniądzach to czy tamto, albo, no nie wiem, pani Curie Skłodowska, albo, no nie wiem, Mikołaj Rej, albo jeszcze ktoś tam, to wiele z tych osób jak najbardziej to są super szanowane osoby, osoby, które wniosły ogromny dorobek kulturowy i tak dalej. Ale pytanie, czy od tych osób, między innymi na przykład takiego pana profesora, który może, może nam się wydawać również takim źródłem wiedzy, ale pytanie, czy od tych osób rzeczywiście możemy się uczyć o pieniądzach. Bo takim głównym miernikiem tego, czy można się od kogoś o pieniądzach uczyć, czy nie, powinno być to, czy te osoby same po prostu potrafią zarabiać pieniądze, czy mają o tym, czy mają o tym pojęcie, czy sami, czy sami to potrafią robić, czy są tylko teoretykami. Dlatego, że w teoretyce ludziom się różne rzeczy wydają, nie? To tak jak z prowadzeniem firmy. Jak ktoś firmy nie prowadził, to o, jakie będzie miał teorie na temat tego, jak zatrudniać ludzi, jak z ludźmi rozmawiać, jak ludzi traktować, jak ludzi wynagradzać. Ale często taka osoba, jak później miałaby sama zacząć jakąś firmę prowadzić, to okazałoby się, że po prostu nie potrafiłaby tego zrobić i by pewnie, i by pewnie ten biznes słabo poszedł albo by zbankrutowała. Więc jakbyśmy na przykład chcieli się znowu uczyć o prowadzeniu biznesu, no to dobrze byłoby się tego uczyć od ludzi, którzy to zrobili, tak? A nie ludzi, którzy tylko gadają i zawsze narzekają na to, że nie dostają dostatecznie dużo pieniędzy od swojego pracodawcy. I teraz w kwestii pieniędzy ta sytuacja jest bardzo, bardzo analogiczna. Możemy się albo uczyć od teoretyków biznesu, albo możemy się uczyć od, od praktyków biznesu, tak? Jak uczymy się od praktyków, no to te osoby zazwyczaj, które, które już przetestowały, jak to działa, to nam powiedzą po prostu prawdę. Po prostu powiedzą nam, jak to, jak to wygląda. Natomiast jeżeli ktoś tego nigdy nie zrobił, no to może być w, ty, w umyśle tych osób, no może być tak, że one naprawdę coś o giełdzie wiedzą, bo może coś przeczytały, może miały, może miały jakiegoś znajomego. Natomiast to jest, to jest wiedza teoretyczna. To jest tak, jak patrzymy, jak ktoś gra w golfa i wydaje nam się, że to nic łatwiejszego, nie? Wziąć kij golfowy i grać w golfa. Albo widzimy, jak ktoś gra w bilarda i też nam się wydaje, że to nic prostszego. Po prostu wezmę kij, pójdę do bilardowni i, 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 i będę dobrze grał. Natomiast jak później ci ludzie robią to w praktyce, to okazuje się, że no aż tak dobrze nie wychodzi, że machając kijem golfowym nie potrafimy nawet w kulę uderzyć, a jeżeli chodzi o, o bilardownię, nie wiemy też, jak tego kija nawet często trzymać, już nie mówiąc o wbijaniu i wbijaniu kul. Więc pytanie jest takie, dlaczego mielibyśmy używać innych standardów do uczenia się o pieniądzach, do uczenia się o inwestowaniu? Może być nawet tak, że wasi rodzice nie będą autorytetem w tej dziedzinie, bo jeżeli wasi rodzice finansowo nic nie osiągnęli, to może być tak, że to są jak najbardziej osoby, które są wzorcami moralnymi, wzorcami tego, jak dzieci na przykład należy wychowywać i tak dalej, ale zazwyczaj, jeżeli będziecie korzystać tylko po prostu z ich rady, no to prawdopodobieństwo, że za ileś lat będziecie w bardzo podobnej sytuacji jak oni, jest bardzo wysokie. Wiele osób jest nastawionych na przykład negatywnie do inicjatywy, do podejmowania skalkulowanego ryzyka. I will show you John. John, say hello, say hello to my uh, students.
Yes.
Uh, not students. This is, this is my group. I'm teaching them investing in finance.
Hello, everybody.
This is John Perillo.
Hmm.
How, how long have you been working at Walen School?
Gee whiz. Uh, as long as you, Mac. As long as you. Well, about uh, two months after you.
Uh,
So what's that? fifteen, sixteen years.
six, no, it's more. It's sixteen, sixteen.
sixteen and a half. seventeen years for good measure.
Okay, not yet, but almost, right?
seventeen.
Okay.
Yeah.
Więc to jest John, to jest John, pracuje ze mną od prawie szesnaście i pół roku, także um, e, widział, jak się ten mój biznes przez, przez całe lata rozwijał. Fajnie mieć takiego pracownika, który, z którym się po prostu zna od samego początku. E, jest z Australii. Dobra, ale wracając do tematu tych finansów, bo trochę mnie John tutaj, zaglądając mi przez okno, trochę mnie rozkojarzył. Więc chodzi o to, że znalezienie odpowiednich wzorców, ludzi, od których się można uczyć o pieniądzach, jest bardzo trudne. Natomiast znalezienie osób z pseudowiedzą em, jest znacznie łatwiejszy. Powiedziałbym, że jeżeli na sto osób znajdziecie jedną osobę, która ma o pieniądze, e, ma pojęcie o pieniądzach, to to już jest, to już jest dobry, e, to, to już jest, e, e, dobra średnia. Tak jak dobrze słyszeliście, jedna na sto. Większość osób po prostu albo nie będzie wiedziało, jak się pieniądze zarabia, albo jak się je pomnaża, albo w ogóle jak trzeba do życia podejść, żeby mieć jakiś, jakiś, e, jakiś, em, sukces w życiu. I nawet więcej, wiele osób również to są osoby, które sprawiają pozory. Może być tak, że widzicie, że ktoś na przykład ma, e, mieszkanie, samochód, no nie wiem, jakiś ładny zegarek i tak dalej, ale często to są po prostu długi albo na długach, albo te osoby po prostu w banku tak naprawdę, e, nic, nic nie mają, ale gdyby z tymi osobami porozmawiać, no to będą sprawiały właśnie takie pozory wiedzy tego, jacy to oni są, em, niezorientowani w finansach, e, a w praktyce gdyby prześwietlić, gdyby po prostu prześwietlić ich, ich finanse i ich inteligencję finansową, tak to nazwijmy, to okaże się, że nic nie mają. Ja mam znajomego, który zajmuje się na przykład M L M-em i od, i od dawna. Mówimy tutaj jeszcze z czasów, jak ja byłem, e, młodym chłopaczkiem, także powiedzmy z dwadzieścia pięć lat siedzi w M L M-ie i zajmował się różnymi spółkami, dobrze zarabiał. Wybaczcie, ktoś dzwonił. E, Dobrze, dobrze zarabiał, więc można powiedzieć, że więc można powiedzieć, że zdecydowanie, zdecydowanie, e, fachowiec w tym, co robi, ale jakiś czas temu z nim rozmawiałem i też ma jakieś długi, problemy finansowe. Także wiecie, że często nawet osoby, które znowu mają umiejętność zarobienia pieniędzy, później nie wiedzą, co z tymi pieniędzmi zrobić. Dlatego w ogóle przesłanie tego live'a jest takie, że jak widzicie właśnie jakieś, e, teksty, jakieś memy, jakieś obrazki z, z, z fajnymi cytatami, to nie zawsze to, co w tych cytatach, e, piszą, jest, jest, jest prawdą. Że często to są takie slogany, żeby na przykład, no nie wiem, żebyśmy się lepiej, lepiej poczuli, ale, w prak-, ale praktyka może być naprawdę zupełnie, zupełnie inna i dlatego najlepiej znaleźć kogoś, kto już tą ścieżką przeszedł. Oczywiście samemu można też rozpracować, jak, e, jakiś sukces w życiu osiągnąć, ale często się to nie udaje, często człowiek się w tej dżungli zgubi. Dlatego, em, znalezienie, tak jak wam powiedziałem, ludzi, którzy już to zrobili, to jest wielki bonus w życiu. I ja, o ile mogę się z wami tą sprawą dzielę, mam nadzieję, że ten live wam się podoba. Jak tak, to udostępnijcie, zalajkujcie, zaproście swoich znajomych do grupy inwestorzy i trejderzy patronat S I W i życzę wszystkim miłego dnia i pozdrawiam.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.